Teatr Dramatyczny w Wałbrzychu rozpala ogień w głowie. Od osiemnastego do dwudziestego drugiego października młodzież przejmuje Szaniawskiego. Polsko-niemieckie Dni Dramaturgii dla Młodzieży to trzy czytania nowych tekstów dla nastolatków, czterech autorów oraz dwunastu ekspertów z Niemiec i Polski, premierowe tłumaczenia, wykłady, spektakle, warsztaty, zjazd liderów Teatroteki Szkolnej, Młody Klub Festiwalowy i nowe myślenie o teatrze dla młodzieży. Gdzie jest teatr dla młodzieży? Co o niej wie? I czy młodzież w ogóle potrzebuje teatru dla młodzieży? Jesteśmy przekonani, że tak. Podczas pięciu dni tematycznych porozmawiamy o teatrze w klasie, czyli przekraczaniu nie tylko przestrzeni, nowych formach teatru dla młodzieży, czyli tańcu, nowych technologiach i poszukiwaniu nowego języka, o teatrze partycypacyjnym młodzieży, czyli sytuacji, w której młodzież jest twórcą, o edukacji teatralnej w szkole, czyli o tym, co szkoła może dać teatrowi i po co teatr idzie do szkoły, oraz o teatrze dorastania, czyli o czasie, w którym przestajemy być dziećmi. Przeczytamy trzy teksty w przekładzie Iwony Nowackiej. Smutek i melancholia, autor Bon Park, reżyseria Amadeusz Nosal. O depresji i żółwiu, który nie może umrzeć, a bardzo tego pragnie. Ty Hitler, autorstwa Christo Szagora, reżyseruje Grzegorz Jaremko. Przekonajmy się, ile Hitlera jest w każdym z nas. Królestwo zwierząt duetu Nolte de Car w reżyserii Joanny Bednarczyk. Czyli o pewnym upalnym lecie, kiedy na szkołę spadł czołg i uciekła szynszyla. Ogień w głowie rozpalą Magdalena Miklasz, Łukasz Duda, Justyna Czarnota, Grzegorz Grecas, Paweł Sakowicz, Anna Toiven, Filip Karał, Cezary Tomaszewski, Günther Miruch, Aleksandra Drzazga, Henning Fangauf, Dorota Ogrodzka i Sebastian Siąder, Grzegorz Stawiak oraz Sara Tom z kolektywu Kopskład. Na Z ogniem w głowie dwa gorąco zapraszają Teatr Dramatyczny w Wałbrzychu, Fundacja Współpracy Polsko-Niemieckiej oraz kuratorki Iwona Nowacka i Dorota Kowalkowska. Udział we wszystkich wydarzeniach jest bezpłatny. Więcej informacji znajdziesz tutaj. Nie przegap okazji, by zadać pytania o miejsce młodzieży w polskim teatrze.